Są jakieś miłe niespodzianki, jak taki lewy obrońca, który nominalnie nie był tym lewym obrońcą. Tych zawodników bardziej doświadczonych, na których tutaj liczę, pokazali mi, że mam prawo na nich liczyć, że prawidłowo ich sobie wybieram. No i pokazują się te miejsca, gdzie jeszcze mamy braki. To jest bok obrony, jeden i drugi wbrew pozorom, bok pomocy, brak napastnika, bramkarz, który w pierwszej połowie bronił, pokazuje mi się z jak najlepszej strony. Zobaczymy, czy jest w stanie zostać tutaj z nami do współpracy. Mam 3-4 nazwiska przechodzą przez moją głowę. Jestem w kontakcie z trzema zawodnikami. Jeden jest testowany w pierwszoligowym zespole. Obiecał mi, że jeżeli tam nie zostanie, to będzie z nami. Rozmawiamy jeszcze o rywalizacji o bramkarzu i to według mnie jest bardzo dużym wzmocnieniem tu dla zespołu byłby i rozmawiamy jeszcze o jednym napastniku. Przygotowując się, będziemy bardzo mocno kładli nacisk na to, żeby drużyna zaczynała się zgrywać, żeby linia obrony funkcjonowała ze sobą i z bramkarzem jak najlepiej, bo to jest bardzo ważny element. Najpierw trzeba się umieć obronić, potem można atakować. No i te dwa najbliższe sparingi będą już tak w tą stronę zmierzać w środę i w sobotę. Powiem tak, że wszystkich, których interesuje los ŁKS-u, którzy mają go w sercu, zapraszam, aby byli z nami od tego momentu, który teraz mamy, a więc do czwartej ligi, żeby byli do samego końca, do tego momentu, aż klub znajdzie swoje miejsce w Ekstraklasie.